No siemanko, co się tu dzieje? Opowiem wam za chwilę, co się tu dzieje. E, co tutaj leży na stole. To jest taki mój mały projekt. Ale dlaczego? Dlaczego? Jestem po prostu takim technologicznym świrem, szczerze. Czego chcesz? O, ten też technologiczny świr do gryzienia wszystkiego. Technologicznym <laughs> świrem, od tego zaczęło się w ogóle całe, całe streamowanie. Eee, całe streamowanie i, eee, i zainteresowania różnego rodzaju. W pewnym wieku już mogłem sobie gdzieś tam pozwolić ze względu na no, po prostu pracę, tak. No i teraz tak. Eee, mogę powiedzieć coś o sobie, chociaż dużo myślałem i nie mam zielonego pojęcia, co ja chciałem powiedzieć. Zaczęło się od e, tego, że zwolnili mnie z pracy. Tak, zwolnili mnie z pracy za nic po prostu. Tam kłótnia ogólnie czego innego, kogo innego, ale też mnie się oberwało przy okazji, bo jako jeden z niewielu e, odzywam się. Tyle na temat. Wiecie, że dużo gadam też na streamach. E, bardziej chodzi o to, że zacząłem się interesować czymś innym niż konsolą. Wcześniej grałem tylko na konsoli do jakiegoś trzydziestego roku życia. Potem kupiłem komputer po to, żeby zacząć yy, nowy rozdział życia, nowe zainteresowania. Nowym zainteresowaniem było, nowym zainteresowaniem było e, montaż materiałów wideo i nagrywanie. E, postanowiłem, chciałem spróbować zacząć nagrywać, bo mnie to interesowało, e, mieć większy kontakt z ludźmi, bo tego mi brakowało. I przy okazji zacząłem streamować, e, pierw bez kamerki, potem wykorzystałem, wykorzystałem tą kamerę, na przykład taką jak tutaj teraz nagrywam. I mi się spodobało, bardzo się otworzyłem, tak? No i teraz tak, oprócz tego, że zacząłem streamować, e, potem zacząłem streamować z kamerką, musiałem się tego nauczyć. E, O B S, inne rzeczy. Potem przyszedł czas TikToka. Problemy, żeby streamować na TikToku, bo trzeba mieć drugą aplikację, więc próba e, streamowania z drugiego P C, nauczenie się tego też, nauczenie się tego, żeby z drugiego P C i na tym był w ogóle dźwięk na jednym i na drugim. To był największy, to jest największy problem ogólnie streamowania z dual P C. E, później e, zainwestowanie też e, innych pieniędzy w to, żeby mieć na przykład jakiś interfejs, tak jak e, tutaj w tej chwili używam Rodecaster Duo. Wcześniej była to zwykła zewnętrzna karta dźwiękowa i dawała radę też, ale musiała przez nasłuchiwanie czasem na TikToku po prostu były jakieś problemy, podwójne dźwięki i tak dalej. Skubi, czego tu szukasz? Ej! Przyniósł... Patrzcie, koło se przyniósł. Koło se przyniósł, ta? E?
No i teraz projekt mój jest taki, że mój projekt jest taki, że jest bardzo fajna kamerka, z którą były problemy po wymianie. D J I Osmo Action pięć Pro. Jest ten padzik. E, gdzie jest światło? Tak jest. Jest ten padzik tutaj od mojego pięknego drona. Naprawdę bardzo fajny dron. Już raz mi zaginął gdzieś na drzewie, ale jest wszystko całe, jest piękne. Dobra. Dron ma naprawdę świetny obraz. Ja oczywiście co roku, co dwa lata wychodzą nowe i nie ma na to aż tylu pieniędzy. Mam do tego nowego projektu trzy baterie. Trzy baterie do drona, czy jakieś półtora godziny latania. Graber. Rozdzielacz. Rozdzielacz. Do czego potrzebny rozdzielacz? E, a no tutaj akurat przejściówka taką znalazłem. Przejściówka. Rozdzielacz. Co tu mamy? Powerbank oczywiście, nie? Powerbank i... I co? Router. Router mobilny, bezprzewodowy. Wiecie dlaczego? Dlatego, że głównym narzędziem w tym przypadku, głównym narzędziem w tym przypadku będzie mój telefon. Nie jest idealny, niestety, ma problemy z U S B C. I teraz po co dwójnik, trójnik i te wszystkie rzeczy? Po to, a i jeszcze coś. Po to, że chciałem dalej po prostu rozwinąć swoje zainteresowania. Zainteresowania takie, że na tym czymś będzie wisiała główna baza, czyli mój telefon, tak, mój telefonik, który będzie miał podpięty właśnie ten dwójnik. Dlaczego? Bo mogło być inaczej, tak? Dwójnik jest po to, żebym mógł mieć w ogóle jakiekolwiek zasilanie w telefonie, bo inaczej wszystko rozładuje. Jeżeli podłączam sobie na przykład kamerkę, tak? No to telefon automatycznie daje też jej ładowanie, a jednocześnie będzie robił za y, mobilny komputer plus wysyłanie całego streama. I słuchajcie, najlepsze w tym wszystkim jest to, że cały stream będzie leciał tu, do mojego głównego streamingowego laptopa i stąd dopiero do Was, dlatego że wiecie, jak wygląda e, streamowanie, na pewno I R L nieraz oglądacie, są jakieś zakłócenia, przerwy w dostawie. Dlaczego e, mam router mobilny? Dlatego, że telefony w większości teraz, jakieś tam nawet trochę lepsze lub nawet ze średniej półki, Obsługują hybrydowe, hybrydowe połączenie z internetem, czyli jednocześnie mogą korzystać z Wi-Fi i jednocześnie mogą korzystać z internetu mobilnego. Wtedy, na przykład mając dwie karty, przenoszenie numery załatwia, przenoszenie numerów załatwia często bardzo tani internet na jakiś czas. Więc jest hotspot mobilny z kartą SIM, czyli mamy Wi-Fi i telefon z innej sieci, w innej sieci, czyli ma dużo internetu i mamy połączenie mobilne plus Wi-Fi. Dwa połączenia i nie musimy kupować żadnego I R L plecaka za dziesięć milionów. No dobra, dziesięć dwadzieścia tysięcy jakoś tak, ale tam są abonamenty, czy żeby obsługiwać jakieś sieci i tak dalej, tak? Więc mam nadzieję, że to wszystko jakoś tam połączę, że będę mógł to zrobić. Muszę to po, trochę też poćwiczyć, muszę to połączyć na tyle, na tyle, żeby zrobić to sprawnie, tak? No bo to nie jest łatwe, muszę to jakoś zamontować gdzieś w jakimś plecaku, torbie, bo nie będę przecież nosił tu w kieszeni, prawda? <laughs> To by śmiesznie wyglądało. Mam też obawy co do dźwięku i tu się pojawia obawa malutka. Tutaj mam mikrofon Rode. Ten telefon ma plus taki, że ma wejście dalej jacka. Ale ostatnio się pojawiły problemy, jeżeli miałem podłączone do kamerki bluetoothowy mikrofon D J I, który ma lekkie opóźnienie, bo jest na Bluetoothie, ale mogę też to zrobić, podłączyć go do telefonu i tego jeszcze nie sprawdziłem, ale to jest kwestia przyszłości. I co do całego materiału, złożenia, ewentualnie jakiejś tam porady na różne tego typu rzeczy, po prostu zrobię ten filmik z całego zestawu. Tak jest. Cały zestaw tutaj jest. Cały zestaw zębów. <laughs> Cały zestaw zębów. E, cóż, jest e, ile tam materiału? Kurwa, prawie dziesięć minut gadania. Oczywiście pewnie chciałem coś innego, chciałem coś o sobie, powiedziałem o projekcie, o tym złożeniu. Mm, kiedyś coś powiem o sobie, na pewno mi nie zapomnę. E, miłego dnia życzę, zapraszam na kanał. A co do kanału? Najprawdopodobniej będzie to kanał po prostu YouTube'owy, nie wiem który jeszcze. I więc będę informowany na Discorda, czy na TikToku, hmm, czy na Facebooku, też ta strona jeszcze istnieje, chociaż dawno jej nie używałem. Miłego dnia, trzymajcie się.